Witam w kolejnym odcinku ciekawostek historycznych Trapera. Dzisiaj zajmiemy się słupkiem PKP, czyli Polskich Kolei Państwowych. Co ten niepozorny słupeczek na skrzyżowaniu ulicy Bydgoskiej Pułaskiego tutaj robi? Otóż za tym słupeczkiem istniała swojego czasu stacja kolejki wąskotorowej Skolimów, widoczna na zdjęciu przed okresem II wojny światowej. Tutaj widzimy uroczyste otwarcie i poświęcenie dawnej stacji. To jest widok budynku gdzieś sprzed około 5 lat. Niestety ulega on dalszej degradacji, ale jeszcze dzisiaj możemy dostrzec tutaj pozostałości napisów stacji Skolimów. Również obchodząc budynek możemy zorientować się, że cegły pochodziły z cegielni Chylice, które były dowożone nieistniejącą już bocznicą kolejki wąskotorowej właśnie tutaj do Skolimowa. Stacja, mimo że nie istnieje już wiele, wiele lat, nadal figuruje w bazie kolejowej, w atlasie kolejowym. Możemy przeczytać, że została zlikwidowana 31 lipca 1971 roku, a kasa biletowa została zamknięta w 1967 roku. Stacji nie ma, ale słupeczek jest nadal, jako ten niemy świadek historii pilnuje dawnych czasów. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do widzenia i zapraszam do kolejnego odcinka.